Witam na kanale HowTo.pl, z tej strony Komputer Ekspert. W tym poradniku chciałem pokazać Ci, w jaki sposób wywoływać zaawansowane animacje w systemie Windows z poziomu folderu bez dostępu do pulpitu. No czyli właściwie w sytuacji, kiedy mamy cały komputer zablokowany. Mamy tutaj taki jeszcze jeden mały problemik, który za chwilkę rozwiążemy, ale to za moment. Załóżmy, że chciałbym wyanimować przycisk, który znajduje się w menu Start w prawym dolnym rogu ekranu. Chciałbym, żeby troszkę się podświetlił, a żeby nie było tak prosto, dodatkowo chciałbym, żeby pojawiła się nad nim chmurka z napisem. No na przykład niech to będzie napis Start. No i teraz jak to zrobić? Przede wszystkim najważniejsza jest Twoja siła woli i pewna ręka. Jeśli będziesz już wszystkiego pewien, że chcesz czegoś zrobić, to wtedy Ci się to uda. I tak samo będzie teraz. A ten mały problemik, który tutaj teraz jest, to jak zauważysz tutaj w prawym dolnym rogu, mamy ten przycisk z menu Start. I on normalnie jest okrągły, no ale teraz jest troszkę tak przykryty jakby od góry. Jest ucięty. Bo folder, w którym jestem, jest złośliwy. Ale da się to naprawić. Wystarczy, że najadę myszką tutaj, w ten obszar i kliknę lewym przyciskiem myszy. I teraz przycisk jest już naprawiony. Mogę przejść do działania, bo na zepsutym przycisku cała animacja by nie działała. No i teraz, gdy najadę na przycisk z siłą woli, nastąpi animacja i pojawienie się chmurki. Uwaga! Jak widzisz, wszystko działa. Jeśli będziesz trenował, będziesz mógł tworzyć coraz bardziej zaawansowane animacje i wywoływać inne chmurki z różnymi napisami. To tyle w tym poradniku. Zapraszam Cię do oglądania następnych. Pozdrawiam.